Hejka! Jeżeli trafiłeś na ten film, to jest to czytanie dla Ciebie. W tym filmie dowiemy się, czego możesz się spodziewać we wrześniu. I jak widzisz, mamy tutaj trzy karty i trzy kryształy. Pierwszy to malachit. Drugi to lapis lazuli. Trzeci to tygrysie oko. Pomedytuj chwilę nad tymi kartami i kryształami i wybierz jedną grupę. Jeżeli wybrałeś grupę numer 1 z tym malachitem, to jest to czytanie dla Ciebie, więc zobaczmy, czego możesz się spodziewać we wrześniu. Mamy tutaj ogień, kreacja, destrukcja, początek, ekspresja. Wyciągniemy sobie jeszcze kilka kart wyroczni. Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj modlitwę, nić, ochronę ze znakiem barana i ceres. Kochaj i opiekuj się sobą jak matka.
Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, kiedy patrzę na te karty, to taki wewnętrzny spokój, taka cisza. Możliwe, że będziesz potrzebował czasu we wrześniu na to, żeby trochę zwolnić, żeby trochę się wyciszyć, żeby chronić swoją energię, zadbać o nią, zadbać o siebie, tak jak matka dba o swoje dziecko. Możliwe, że będzie to dobry czas właśnie na modlitwę, na zasiewanie swoich intencji. Możliwe, że coś nowego rodzi się w Twoim życiu. Ale zobaczmy, co wyjdzie w Twoich kartach tarota. Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj siódemkę kielichów, wisielca i dziewiątkę różdżek. Widzę tutaj z tą kartą wisielca, że rzeczywiście będziesz potrzebował tego zwolnienia, tej przerwy we wrześniu. Całkiem możliwe, że poczujesz potrzebę zwolnienia. Jeżeli sam tego nie zrobisz, to możliwe, że świat w jakiś sposób cię zwolni. Myślę, że będziesz potrzebował tego czasu, żeby coś przemyśleć, żeby nad czymś się zastanowić. Całkiem możliwe, że zaczniesz myśleć o wyruszeniu w nową podróż, o oświetleniu sobie nowej drogi, nowej ścieżki. Myślę, że w tym okresie będzie bardzo ważne to, żebyś wsłuchał się w siebie, w swoje wewnętrzne światło, w swoje emocje, w swoją intuicję. Żebyś właśnie poświęcił czas na to, żeby zwolnić, żeby się wyciszyć. Właśnie po to, żeby ujrzeć to wewnętrzne światło, żeby usłyszeć ten wewnętrzny głos i żeby pozwolić sobie na to, żeby on właśnie cię prowadził. Ale zobaczmy, co jeszcze wyjdzie w twoim czytaniu. Czego możesz się spodziewać we wrześniu?
Mamy tutaj szóstkę kielichów, rycerza kielichów i dwójkę mieczy. Te dwie karty tak jakby ze sobą rozmawiały. Widzę, że właśnie pojawia się na nich taka troska, taka opieka i wydaje mi się właśnie, że chodzi tu o ciebie, że wrzesień będzie dla ciebie miesiącem, żeby zatroszczyć się o swoją własną energię, żeby być trochę jak ta cebula, żeby zostawić sobie trochę warstw, nie rozbierać ich przed innymi, tylko poświęcić ten czas na zachowanie tej energii w środku, wewnątrz ciebie, poświęcić ten czas na regenerację, na powrót do siebie. I widzę tutaj, że ten czas na zwolnienie będzie dla ciebie prawdziwym prezentem od wszechświata. Ten czas właśnie na to wyciszenie się, na tę refleksję, na może też wejście w głąb siebie i przemyślenie sobie pewnych spraw, zobaczenie ich z innej perspektywy. Będzie dla ciebie darem, będzie dla ciebie darem od losu, od wszechświata. I pamiętaj o tym, żeby tak właśnie na to patrzeć, bo w naszym życiu są potrzebne zarówno momenty działania, podążania przed siebie, jak i momenty zwolnienia i integracji tego wszystkiego, co się wydarzyło. Pamiętaj o tym i postaraj się zaakceptować tę przerwę i docenić ją, cieszyć się nią. Widzę tutaj też z tą kartą dwójki mieczy właśnie to, o czym mówiłam. Będziesz potrzebował wejść w głąb siebie, nie patrzeć na to, co dzieje się wokół, ale spojrzeć w głąb siebie, wewnątrz i wsłuchać się w tę twoją wewnętrzną wodę, w tę twoją intuicję, bo widzę, że coś się zmienia w twoim życiu, że coś się kończy i coś nowego się zaczyna i ta zmiana może być potężna, może być duża, dlatego będziesz potrzebował czasu na to.
żeby zintegrować ją wewnątrz, w środku siebie. To tyle ode mnie, to było Twoje czytanie. Jeżeli Ci się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz zamówić czytanie tarota lub horoskopu, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Ja Ci życzę wszystkiego pięknego w tym miesiącu. Do następnego. Cześć! Jeżeli wybrałeś grupę numer 2 z tym lapis lazuli, to jest to czytanie dla Ciebie, więc zobaczmy, co Cię czeka we wrześniu. Mamy tutaj łososia. Wiara, determinacja, niezależność, zmiana. Wyciągniemy sobie jeszcze kilka kart wyroczni. Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj łono, ten jedyny, witalność ze znakiem byka i symbolem węża, Diana, bądź jednością z naturą. Kiedy patrzę na te karty, to to, co do mnie przychodzi, to właśnie łono. Łono kobiece, czyli możliwe, że coś będzie się rodziło w Twoim życiu, albo możliwe, że coś zacznie się dziać, coś zacznie kiełkować, bo pojawiają nam się tutaj aż dwa symbole tego trójkąta, przypominającego łono kobiece, ale mamy też tutaj nawiązanie do łona natury. Możliwe, że to będzie ważne, żeby przebywać w łonie natury. Możliwe, że będzie miało to jakiś większy wpływ na ciebie i na twoje życie we wrześniu. Ale zobaczymy, co wyjdzie w twoich kartach tarota.
Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Zwróć uwagę na to, jaka karta nam wyskoczyła. Kiedy na nią patrzę, to też właśnie myślę o łonie. Ale tutaj bardziej w taki sposób, że to ty jesteś w tym łonie, że to ty tak jakby kiełkujesz, rośniesz, regenerujesz się. Możliwe, że we wrześniu będziesz potrzebował czasu właśnie na to, żeby zwolnić, żeby uwić sobie takie gniazdko, żeby skoncentrować się na twojej własnej energii. Mamy tutaj najwyższą kapłankę, czyli możliwe, że właśnie wrzesień będzie dla ciebie czasem, kiedy zaczniesz mocniej odczuwać swoją intuicję, może zaczniesz dostrzegać jakieś znaki od wszechświata, może poczujesz się mocniej połączony z tą uniwersalną energią. To na pewno przyjdzie, kiedy poświęcisz ten czas na wyciszenie się i zobacz, tutaj mamy witalność. Więc możliwe, że potrzebujesz tego czasu, żeby zwolnić, właśnie po to, żeby odzyskać tę swoją witalność. A że mamy tutaj symbol węża, widzę, że może będziesz musiał zrzucić tę starą skórę. I często właśnie w tych momentach transformacji, zrzucania tego, co już nam nie służy, tracimy energię, bo cała nasza energia właśnie idzie w to porzucanie, w to pozbywanie się starego. I wtedy właśnie potrzebujemy czasu na to, żeby zintegrować tę nową wersję siebie, żeby trochę mocniej o siebie zadbać, o swoje ciało i o swoje wnętrze. I mamy tutaj kartę śmierci, więc rzeczywiście to, o czym tutaj mówiłam, to zrzucanie starej skóry, widzę tutaj bardzo mocno. We wrześniu zajdzie naprawdę duża zmiana w Twoim życiu. Zakończysz pewien etap w Twoim życiu. Coś w Twoim życiu umrze. Właśnie po to, żeby mogło narodzić się na nowo. Wydaje mi się, że ta zmiana jest potrzebna właśnie po to, żebyś mógł zbudować w sobie tę wiarę, determinację, niezależność. Ta zmiana właśnie jest potrzebna, żebyś mógł wkroczyć w ten nowy etap swojego życia, żebyś mógł wreszcie odblokować tę nową wersję siebie. Ale zobaczmy, co jeszcze wyjdzie w Twoim czytaniu.
Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj czwórkę kielichów, trójkę monet i trójkę mieczy. Więc pojawiają nam się tutaj dwie karty o numerze 3, a numer 3 w numerologii ma związek z rozwojem, z rośnięciem czegoś. I bardzo pięknie nawiązuje to tutaj do tego naszego łona, do tego kiełkowania, do wzrastania. Widzę, że rzeczywiście coś będzie w tobie rosło. Jeżeli planujesz zajść w ciążę, to widzę to tutaj u ciebie na pewno, ale też jeżeli planujesz rozpocząć jakiś nowy biznes, jeżeli planujesz coś powiększyć w swoim życiu, to będzie to na to właśnie dobry czas. Widzę tutaj, że będziesz powiększał swoje serce. Możliwe, że we wrześniu pojawi się jakaś trudność, jakieś wyzwanie, coś, co sprawi ci ból, coś, co może przyniesie ci rozczarowanie, ale to doświadczenie będzie ważne, bo ono właśnie pomoże ci otworzyć twoje serce, powiększyć je, odblokować nowe możliwości, jeszcze większą miłość, miłość do siebie, miłość do świata. Z tą kartą, z trójką monet widzę tutaj, że będziesz w stanie zbudować piękne relacje, może właśnie poszerzyć te relacje, odblokować jakiś kolejny poziom, pogłębić jakieś relacje. I z tą kartą, z czwórką kielichów, widzę, że coś zostanie ci ofiarowane i myślę, że będzie to właśnie ten klucz do odblokowania tej nowej wersji ciebie, ta nowa emocja, ten nowy poziom czucia czegoś. To, że właśnie zajdzie ta zmiana, że zakończy się ten etap w twoim życiu. Ten czas na zwolnienie, na wejście do wewnątrz, na wejście do tego łona i zbudowanie lepszej relacji z twoją intuicją sprawi, że powiększysz coś w swoim życiu.
Otworzy się Twoje serce i z poziomu serca będziesz w stanie patrzeć na świat. A to zawsze sprawia, że przyciągamy do naszego życia piękne rzeczy. Tutaj z tymi kartami, tutaj mamy ten jedyny, a na tej karcie bądź jednością z naturą. I wydaje mi się, że te karty ze sobą rozmawiają. Myślę, że to będzie ważne dla Ciebie we wrześniu, żeby spędzać czas wśród natury, żeby pozwolić jej Cię ukoić, uziemić. Więc na pewno postaraj się w tym miesiącu zorganizować sobie czas dla siebie, najlepiej czas właśnie na to, żeby pobyć gdzieś blisko natury. Widzę, że coś nowego się kreuje w Twoim życiu, że to Ty to kreujesz. Widzę naprawdę dużą zmianę, transformację, dużo miłości, dużo pięknych relacji, które zaczną wkraczać do Twojego życia. To tyle ode mnie, to było Twoje czytanie. Jeżeli Ci się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz zamówić czytanie tarota lub horoskopu, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Ja Ci życzę wszystkiego pięknego w tym miesiącu. Do następnego. Cześć! Jeżeli wybrałeś grupę numer 3 z tym tygrysim okiem, to jest to czytanie dla Ciebie, więc zobaczmy, czego możesz się spodziewać we wrześniu. Mamy tutaj patyczaka. Pozostawanie w miejscu, świadomość, krytyczne spojrzenie i zachowawczość. Wyciągniemy sobie jeszcze kilka kart wyroczni. Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj podziemie, cień, tranzycja, zmiana ze znakiem raka. Tak, zrób to.
Pierwsze, co do mnie przychodzi z tymi kartami, to naprawdę duża zmiana, która zajdzie wewnątrz ciebie, w twoim podziemnym świecie. Całkiem możliwe, że wrzesień będzie dla ciebie miesiącem pracy z twoim cieniem, przepracowywania twoich programów myślowych, sprawdzania tego, co działa, a co nie i czego chcesz się pozbyć. Możliwe, że właśnie uda ci się tego pozbyć w tym miesiącu, bo mamy tutaj zmianę, tranzycję. I ze znakiem raka widzę, że pojawi się w tym miesiącu taka potrzeba zwolnienia, potrzeba refleksji, regeneracji. To samo widzę też z tą kartą. Mamy tutaj takie zatrzymanie się i mamy krytyczne spojrzenie. Będzie to może właśnie krytyczne spojrzenie na to, czego musisz się pozbyć ze swojej energii, co musisz wyciągnąć ze swojej podświadomości i naprawdę to przepracować tak, żeby móc powiedzieć tak właśnie na te nowe możliwości, które chcą przyjść, które chcą pojawić się w Twoim życiu i które czekają tylko na znak od Ciebie. Ale zobaczmy, co wyjdzie w Twoich kartach tarota. Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj rycerza różdżek, króla różdżek i diabła. I z tą kartą diabła, która nam tutaj potwierdza właśnie to, o czym mówiłam, myślę, że będziesz musiał pozbyć się czegoś ze swojego życia i mogą to być właśnie toksyczne relacje, jakieś nawyki, które już ci nie służą, coś, co trzyma cię w miejscu, coś, co cię blokuje. Mogą to być dawne jakieś schematy myślowe z twojego dzieciństwa, coś, czego jeszcze nie przepracowałeś. I widzę właśnie z tym królem mieczy, że będziesz w stanie spojrzeć na to wszystko obiektywnie i będziesz w stanie tak przeanalizować ten twój wewnętrzny program, to wszystko, co masz w swojej głowie, te wszystkie poglądy na temat siebie samego, na temat świata. Będziesz w stanie na to obiektywnie spojrzeć i zdecydować, Czego potrzebujesz, co chcesz zabrać ze sobą do tego następnego etapu swojego życia, a czego chcesz się pozbyć, co chcesz odciąć tym mieczem. Widzę tutaj, że będzie to miesiąc prawdziwej pracy nad sobą. I widzę też, że kiedy zrobisz trochę miejsca w swoim umyśle, to przyjdzie pasja, przyjdzie taki wewnętrzny ogień, poczujesz siłę, chęć, motywację do działania. Możliwe, że pojawi się w tobie jakaś chęć do podjęcia takiej inspirowanej akcji, więc podążaj za tą inspiracją, podążaj za tą iskierką. Powiedz tak właśnie na coś, co cię ekscytuje, na coś, co cię przyciąga, na coś, co cię motywuje. Ale zobaczmy, co jeszcze wyjdzie w twoim czytaniu. Czego możesz się spodziewać we wrześniu? Mamy tutaj dziesiątkę monet, dziewiątkę kielichów i króla monet. Wow! Piękne karty, które mówią właśnie o dobrobycie, o poczuciu pełności, o satysfakcji, o tym dobrobycie materialnym, ale też o tym dobrobycie w emocjach, o poczuciu spełnienia, o poczuciu prawdziwej, bezwarunkowej miłości. Myślę, że ta praca, którą w siebie włożysz w tym miesiącu, to pozbywanie się starych wzorców myślowych, to pozbywanie się starych nawyków, toksycznych relacji, tego wszystkiego, co już ci nie służy, odblokuje coś w tobie, odblokuje w tobie prawdziwy potencjał, bezwarunkową miłość, ale też to poczucie, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Całkiem możliwe, że właśnie to przeprogramowywanie twojego umysłu będzie miało fizyczny rezultat. Możliwe, że zdobędziesz z tego jakieś korzyści materialne, że zaczniesz przyciągać do swojego życia prawdziwy dobrobyt, bo wreszcie zaczniesz wierzyć w to, że na niego zasługujesz, bo wreszcie zaczniesz dbać o siebie i o swoją energię, Widzę tutaj prawdziwą zmianę, która nastąpi we wrześniu w Twoim życiu, jeżeli tylko skupisz się na tym Twoim podziemnym świecie, na tym Twoim cieniu i na pewno będzie to wymagało od Ciebie dużej odwagi, żeby spojrzeć temu diabłu prosto w oczy, żeby zanurkować naprawdę głęboko, powyciągać te wszystkie brudy, te wszystkie trudne, ciężkie sytuacje, które sprawiły, że myślisz tak, jak myślisz, że czujesz się tak, jak czujesz. Mogą to być naprawdę głęboko zagrzebane rzeczy, ale widzę tutaj, że ten miesiąc właśnie jest dla ciebie. Jeżeli tylko poświęcisz ten czas na tę wewnętrzną podróż, to naprawdę na tym skorzystasz. Zobacz, jakie piękne karty. Prawdziwy dobrobyt, prawdziwe piękne relacje, satysfakcja, poczucie spełnienia, zadowolenie z życia i takie prawdziwe połączenie z tą uniwersalną energią wszechświata. Poczucie, że wiesz, po co tutaj jesteś. Poczucie wdzięczności i miłości. To tyle ode mnie, to było Twoje czytanie. Jeżeli Ci się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Jeżeli chcesz zamówić czytanie tarota lub horoskopu, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Ja Ci życzę wszystkiego pięknego w tym miesiącu. Do następnego, cześć!